Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku mieliśmy nagrać dwudziestopięciominutowy odcinek. No, będziemy w tym odcinku grali cały czas head to head i versus attack. Na początku może head to head. Okej, po statystykach jestem lepszy, ale jak będzie, to ja nie wiem. On ma o sto pucharków więcej. Dziwne. No, mam chyba lepszy skład, tak szczerze. Ale nie jestem pewny. Ech, dobra, on zaczyna. Ciężko mu jest ode- odebrać piłkę. Dobra. Z- z- zrobił złe podanie. Aha. Nie jestem jakoś bardzo dobry w tą grę. O, spalony. Na fajcie. Ech, dobra. Eee, jemu jest czysty. Dobra, Pele. No. Dobra. Trzeba ukiwać Pele. Wolny. To, to nie miałeś podać. To nie miało być podanie. Dobrze. Blokuj. Dobra, to nie był trudny strzał do obronienia. Dobra. No. Co, co, coś chyba się moim nie chce grać. Dobra, złe podanie. Dobra. No. Ja też zrobiłem złe podanie. Ale odzyskałem piłkę. Dobra, robimy to. Ja, tak blisko. To nie. Dobra. Po, postaramy się wygrać.
Widzowie, y, y, jak dobijecie pięćdziesiąt subów, to y, ten, to dodam jakąś osobę y, z osób subskrybujących na mojego Discorda. Dodam go do znajomych i możliwe, że na grupę z moimi przyjaciółmi. Pierwsza połowa się skończyła. Crespo. Okej. Ja. Ci obrońcy są strasznie ofensywni. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcieliście w... Yy... Dobra, strzeliłem gola, ale piszcie w komentarzach, czy chcielibyście vloga. Jak gram w piłkę, bo jestem naprawdę spoko. Nie wiem, jakiś mega dobry, ale od przyjaciół jestem lepszy. Dobra. Mane jest taki szybki? Już nie jest taki szybki. O Jezu. Kryj go. Dobrze. Pele. Dobrze. Idziemy. Ja nie mogę, no przecież... Ale wjeżdża we... Dobra. Nuno Santos. Dobrze. Haha. No, jakim cudem oni mi zabierają tą piłkę? Dobra. Pele. Na skrzydło. No i Hakimi mnie pokonał. Mane. No gol! Czemu nikt nie stoi w obronie? Dobra, mo może jeszcze się zrewanżujemy za tego gola. Jest siedemdziesiąta ósma minuta. Jeszcze jeden gol i to wygrywamy. Dru- moja drużyna, postarajcie się. Dobra. Rodrigo. Rodrigo. Out. Nasz. Do tyłu. Albo dobra, i tu może być. D- tu. Dobrze. Koksu. Crespo. Strzał. Ja nie mogę. Faul. Dobra, jak mi strzeli, to się wkurzę.
Jaki fight. Dobra, trzeba to szybko zrobić. Nie możemy się ociągać. No dobra, remis. Nie jest tak źle. Będziemy sobie tak na zmianę grać versus atak i normalne rundki. Znaczy versus atak i head to head. Paczuszka. Jeszcze z questa odbiorę. O, jeszcze mam w sklepie darmowe paczuszki. Coś sobie możemy otworzyć. O, tutaj jest jedna darmowa paczuszka. Okej. Tak średnio. Dobra. Piłkarz. Ja. Myślałem, że już będzie. Tak serio już myślałem, że będzie. Tu jakaś taka gorsza. Dobra. A jeszcze coś do odebrania. Okej. O, jeszcze chyba będzie coś do odebrania w... Uuu. To. Claim i claim. Dobra, mamy coś w tej pasie. Uuu, otworzymy sobie sto trzy plus. Yy, Gedson Fernandes. Pomocnik. Czy on mi się zmieści w składzie? Niezbyt. Da się go sprzedać, czy nie? Nie da. Dobra, to gramy teraz versus atak. To Fito. Mam wie- dużo większe szanse i mam więcej fanów. Ale już dużo razy przegrywałem, jak miałem trzy razy lepszych piłkarzy. Ja mam taki, okej. A on... Widzowie, czy on ma lepszy? On jest bardzo defensywny, widzę. On mi już strzelił. Dobra, Pele. Gol. Dobra.
Ta wersja Ronaldo mi strzela. Team of the Match chyba, czy jak on się tam nazywa. Wrzutka, albo nie. No i tak gol. Wygrywamy to na razie. A przegrywaliśmy. Podanie, strzał. Dobra, pięćdziesiąt sekund. Robimy to. Nie pytajcie, czemu ja tak y, z daleka strzelam ryzykująco. Okienko. No może nie okienko, ale gol to gol. To już było takie ryzykujące. Podanie, wrzutka. Trochę złota wrzutka była. Strzał. Dobra. Wygrywamy to chyba. Podanie. Pele sam na sam. Strzał. Dobra, spokojnie Pele. Strzał. No ciężki kąt był. To, to po co? No dobra, gol to gol. Ale już to było takie... Po co on podrzucił tą piłkę? Dobra, wygraliśmy. Okay. A py- widzowie, chcielibyście takie dłuższe odcinki, czy podzielone na dwa? Ja to podzielę teraz, że teraz będzie odcinek piętnaście, albo nie dziesięć, a następnym razem piętnaście. Dobra, widzowie. W następnym odcinku może otworzymy sobie jakąś paczuszkę kolejną. Ale to dopiero gdzieś później nagram y, tą drugą część. Na pewno dzisiaj. I nie wieczorem, gdzieś po południe, południe. Więc dobra, widzowie. Widzimy się w, w kolejnej części. Albo w shortach. To pa.